Witajcie, z tej strony Erthone i witam was po krótkim oczekiwaniu w naszym Q&A, który był zapowiadany parę dni temu na kanale. I tak, dzisiaj będzie 65 pytań, także nie wiem, jak długie to wyjdzie. A pytania będzie czytał Jackbolt, który tutaj jest.
Witam towarzyszy.
Także chyba bez przedłużania będziemy lecieć, I guess.
Więc oczywiście najważniejsze pytanie. Jak wyglądasz?
Więc aktualnie tak. Mam nadzieję, że was satysfakcjonuje. Później pokażę się trochę bardziej. Jackbolt nie wiem. Jeszcze wam nie będę zapowiadał.
No, właśnie, miałem powiedzieć, że przy okazji macie pytanie, jak wygląda Jackbolt, ci, którzy nie wiedzą. A ci, którzy wiedzą, to wiedzą.
To wiedzą, no. Także nie będę wam jeszcze zapowiadał, kiedy się pokażę, bo nie wiem. Póki co większość filmów będzie wyglądała właśnie tak. No, także to chyba tyle, co mogę powiedzieć.
Miejsce też jest tymczasowe.
Dokładnie, bo aktualnie chyba mogę zdradzić.
Czemu nie?
No, siedzimy u Jackbolta w domu. Także aktualnie tak to będzie wyglądać. Miejsce jest inne, bo jak mówię, ja nie jestem u siebie, także będzie wyglądać to inaczej. I może będzie green screen, ale nie gwarantuję. Jakieś tło będzie na pewno, ale nie mówię, gwarantuję, że green screen.
No dobra, no to jak to mamy z drogi, to lecimy z kolejnymi pytaniami.
Także no to dawaj dalej.
Kiedy mój ojciec wróci z mlekiem?
<laughs> Dobra, więc widzę, że będą takie pytania też. Okej, więc kiedy twój ojciec wróci z mlekiem? Nie wiem, kiedy wyjdzie z kawy ode u mnie, no. Co mogę powiedzieć?
Gdzie przechowujesz mojego psa?
W piwnicy razem z twoim bratem, znaczy co? <laughs>
Czy koty są cieczą?
Biorąc pod uwagę ostatni wypadek, jakby ktoś nie wiedział, to mój kot sobie postanowił spaść z czwartego piętra. I stukł sobie łapkę, więc biorąc pod uwagę też, w co koty potrafią się wcisnąć, to myślę, że tak, zdecydowanie koty są cieczą.
Najpierw płatki czy mleko?
Szczerze, może to zabrzmi głupio, ale obojętnie mi to, szczerze mówiąc. Raz jem tak, raz jem tak. Tak naprawdę nie mam jakiegoś szczególnie fetyszu na ten temat.
Moja krew.
Więc jak kto lubi.
Ile masz w końcu subów?
Ciekawe pytanie, bo można to łatwo sprawdzić, ale zakładam, że chodzi o oba kanały. Więc jest to 21 na kanale głównym i bodajże 6 na drugim, czyli tak około 27. Aktualnie.
Nie najgorzej.
Czy ecie pecie?
<laughs> Excuse me.
Tak, kolejne z tych absurdalnych pytań.
Nie wiem, kaloryfer? Tak, ecie pecie, powiedzmy. No powiedzmy, że tak.
No, a teraz w końcu nieco poważniejsze pytanie. Jak to będzie z twoimi kanałami na YouTube?
O. To znaczy, jak rozumiem, że jak będę planował z nagrywkami i tak dalej. Jeśli chodzi o jeden i drugi kanał, to oba będą sobie dalej istnieć. Na kanale filmowym planuję parę serii, jedną prawdopodobnie zobaczycie w tym tygodniu, bo również z właśnie Jackboltem będziemy nagrywać. Jeszcze wam nie zdradzę, co to będzie. I myślę, że będę robił też takie właśnie pytania na temat filmów do kogoś, ale to zobaczę, czy będzie z kim. I co do pierwszego kanału, to planuję jeszcze ponagrywać kilka tytułów. I na pewno wśród nich myślę, że jak już będzie lepszy sprzęt, to będę nagrywał Warframe'a między innymi. Także myślę, że to chyba o to chodziło z pytaniem.
Kiedy będziesz walczył na Fame MMA przeciw Jackboltowi?
Szczerze powiedziawszy, biorąc pod uwagę mojego skilla w walce, to raczej bym przegrał, ale kiedy będę walczył w Fame MMA przeciwko Jackboltowi, no kiedy mnie zaproszą do Fame MMA i będą kazali walczyć z Jackboltem. Nie wiem, czy się zgodzę, bo z Jackboltem wolałbym nie walczyć, bo jednak trochę się znamy i to byłoby takie trochę dziwne, nawet mimo tego, że jest to jakiś tam rodzaj zabawy.
<laughs>
A czy bym w ogóle chciał walczyć na Fame MMA, to nie wiem. Zobaczymy. Jak mnie zaproszą, to może pójdę.
Jakie chciałbyś nagrać gry na kanał, jakie jeszcze się nie pojawiły?
O, dobre pytanie co do jakiegoś poprzedniego mniej więcej. Jak mówiłem, będzie na pewno Warframe. Poza Warframe'em tak w sumie się nie zastanawiałem nad tym jakoś bardzo, czy coś jeszcze bym dodawał. No myślę, że na pewno by były jakieś singlowe i myślę, że pojawi się któryś Assassin's Creed. Poza tym to właściwie jestem otwarty na propozycje tak naprawdę. Głównie nagrywam to, co wy byście chcieli. Podałem kilka rzeczy, które jestem w stanie nagrywać aktualnie. I tak właściwie od tego, co piszecie mi, to mniej więcej o to, że tak powiem, wybieram gry. Tak na przykład był Far Cry 3. Pisałeś na Discordzie, że mam go nagrać, więc nagrałem Far Cry'a 3. Także właściwie gry zależą głównie od was. No i od mojego pamięci w komputerze.
Czy planujesz streamować w niedalekiej przyszłości? A jeśli tak, to na jakiej platformie?
Więc od razu mówię, że Twitch. A jeżeli bym streamował i chyba zamierzam, bo z tego co się orientuję, to chyba YouTube wymaga subów iluś, żeby móc zrobić streama. Wydaje mi się. Albo po prostu ja jestem za głupi i nie wiem, jak to zrobić. Ale myślę, że jednak raczej Twitch. I tak zamierzam streamować w niedalekiej przyszłości. Na pewno będzie stream, z czego przyznam się miał być materiał. Będzie stream z Paladinsów, jak będziemy grali sobie jakoś drużynami przeciwko sobie, w sensie tak drużynami zamkniętymi na...
2 na 2, 3 na 3.
Dokładnie, na tych dowolnych. Miał być z tego film, ale wyszło mi dwa materiały po 2 godziny i musiałem to jeszcze zmontować, więc trochę by mi to zajęło i przyznam szczerze, no nie chciało mi się. Więc do tego będą mniej więcej streamy.
No życie youtubera, co zrobić?
No tak, jak się miało jeszcze parę innych materiałów w trakcie do zrobienia, no to jednak nie bardzo było kiedy. Plus jeszcze oczywiście sprawy prywatne wchodziły, więc no nie zawsze się dało.
Kiedy nagrasz Skyrim?
Kiedy będziecie chcieli. No i jak już będę miał lepszy komputer, mówię. W sensie, bo póki co Skyrima chciałem nagrać. Znaczy, chciałem zagrać w Skyrima, o nagrywaniu nie myślałem, bo nikt mi nie mówił, ale jak chcecie, to jak będzie lepszy sprzęt, to wtedy myślę, że Skyrim się pojawi.
Czy istniejesz?
Nie.
Bo skoro się pokazujemy, no to chyba istniejemy, ale to... Kwestia względna, zgaduję.
Well, zależy co ma się na myśli mówiąc, czy istnieję. Więc jeśli chodzi o to, czy istnieje jakoś bardzo jako twórca i to ma być big brain pytanie, to nie, raczej nie istnieję, ale czy istnieje jako osoba, no to jak widać.
No widać. Czy masz zwierzęta?
Więc mam zwierzęta, mam kota, mam świnkę morską i mam straszyka. Jakby ktoś był ciekawy, to kot nazywa się Nika, świnka Kerti, a straszyk Shepard.
Pierwsze było jajko czy kura? Widzę, filozof się trafił.
Szczerze powiedziawszy, jest to kolejny z tych odwiecznych pytań.
Te.
Więc myślę, że raczej kura, ale tak z drugiej strony mógł pierwszy być kogut, więc kto go tam wie.
Te. Kto tam wie, nigdy się nie dowiemy. Najprawdopodobniej.
Może kura to w ogóle jest rzecz, która wyewoluowała z pszczoły na jakichś badaniach, więc kto go tam wie.
Czy planujesz nagrać coś nowego?
Okej, więc zależy, czy w najbliższej przyszłości? Raczej nie, chyba że liczymy Q&A jako coś nowego, bo myślę, że jeśli ta seria się przyjmie, znaczy ten odcinek konkretnie, to może zrobimy z tego serię, w której nie będą pytania tylko do mnie. Ale to zobaczymy.
Czy to już pora umierać?
Well, myślę, że to raczej pytanie do Aprila, ale
Ach, jest. Trzeba będzie go podlinkować i pozdrawiamy przy okazji.
dokładnie, pozdrawiamy, ale myślę, że nie wiem, myślę, że tak. To dobry moment.
Czym się inspirowałeś, jak powstał twój kanał?
Szczerze? Nie wiem, w sumie, w sensie, jeśli chodzi o gamingowy, to chyba najbardziej disowskim, bo wtedy dużo go oglądałem, jak zaczynałem z kanałem. To było jakieś 5 lat temu z grubsza. Bo wtedy mniej więcej powstał kanał, ale dużo się na nim nie działo, także to była taka inspiracja. A co do... No i w sumie trochę Jackbolt, bo dowiedziałem się, że ma kanał i wtedy zacząłem trochę bardziej z nim coś tam robić. A co do tego filmowego, co powstał niedawno, to właściwie inspiracji specjalnie nie było, bardziej po prostu chciałem się z kimś podzielić moim hobby i moim zainteresowaniem na temat filmów. Co byłoby mniej więcej poza grupą znajomych, slash po prostu naszym Discordem, do którego oczywiście link jest w opisie, więc zapraszam tam, żeby sobie wejść.
Potwierdzam. Czy ludzie rzucali kamieniami w dinozaury?
Well. Zakładając, że w czasie istnienia dinozaurów żyli ludzie, to myślę, że pewnie tak. Ale stawiam, że nie, więc nie żyli, także...
No cóż, z tego co wiadomo, to dinozaury wyginęły dawno przed tym, jak pojawili się ludzie, także...
No... Dokładnie, także raczej nie.
Pytanie źle postawione.
Chyba że mówimy ewentualnie o dzieciach bawiących się figurkami, rzucającymi w nie kamieniami, wtedy ewentualnie można powiedzieć, że tak.
Czy będą speciale? Speciale, specjale.
Dobre pytanie. Myślę, że raczej będą, tylko nie wiem na ile subów, bo nie wiem, czy robienie specjalne na 25 subskrypcji ma sens. Także zobaczymy. Myślę, że szybciej na 50. Raczej będą. Tego Q&A w pewnym sensie też możecie trochę potraktować jako special, ale nie do końca. Ale ogólnie tak, odpowiadając na pytanie, to tak, raczej będą specjale.
Czy zamierzasz zarabiać na YouTube?
Znaczy, to jest ciekawe pytanie, bo zależy, jak rozumiemy, czy zamierzam. Bo czy chciałbym, czy to jest jakby mój cel w jakimś życiu. Otóż, jeśli chodzi o zawód, to raczej nie będę tego tak traktował, ale jak kiedyś wbiję te subskrypcje i tam wyświetlenia, żeby być w tym programie partnerskim, no to myślę, że będę chciał z tego zarabiać mimo wszystko jakkolwiek, więc raczej tak, ale nie jako główny, że tak powiem, dochód życiowy.
Czyli przychód taki na boczku, taki tam.
No dokładnie, takie dorabianie po prostu, no.
<laughs> Kiedy planujesz nabyć komputer lepszy niż do Tetrisa?
Well, więc lepszy niż do Tetrisa to mam już, ale takich, które faktycznie pociągną jakieś fajne tytuły, to zdradzę, że już się mniej więcej zaczyna era update'owania komputera, bo byłem w pracy, także wróciłem, teraz mam kasę i będą upgrade'y kompa, więc myślę, że w przeciągu tego pół roku mniej więcej już powinny być jakieś zmiany pod względem wizualnym i na filmach, że będzie lepsza jakość i pod względem po prostu gier, bo będę mógł już nagrywać lepsze, także myślę, że niedługo.
Ta. Czy wiesz, co będziesz robił za 2 miesiące?
Szczerze powiedziawszy, stawiam, że to samo co teraz, to znaczy nie mówię konkretnie o teraz, teraz. Mówię ogólnie, to znaczy raczej to samo co zwykle, będę sobie siedział, nagrywał filmy, grał z Jackboltem i w ogóle dokładnie raczej przez ten czas się jakoś super dużo nie zmieni.
I z innymi?
Chyba że jakimś cudem po prostu wszystkie subskrypcje wystrzelą gdzieś w ogóle w powietrze i będzie tego pierdyliard, także wtedy to może ewentualnie będę raczej się zajmował czymś bardziej poważnym w kontekście kanału. Ale tak, co będę robił za 2000, no to raczej to samo, co mniej więcej robię dzisiaj i teraz.
Czy będziesz czytał wszystkie pytania?
Well, więc ogólnie tak, na tym odcinku nie, część musiałem wyciąć. Ci, którzy są na Discordzie, mogli zobaczyć. Chyba że ten kanał jest aż tak prywatny, ale ogólnie wszystkie pytania się pojawią, więc o to można się nie martwić.
Prędzej czy później.
Prędzej czy później tak, dokładnie będą.
Czy żałujesz, że zrobisz Q&A?
Nie. Absolutnie nie.
Czy masz rodzeństwo?
Mam. Mam dwie siostry.
Czy zamierzasz pracować? No, to pytanie zostało wyjaśnione, zanim w ogóle zostało zadane.
Well, pracowałem, czy zamierzam pracować? No, w pewnym sensie YouTube to też jest praca, więc Gdybym nawet się trzymał tego, to...
No, wielu ludzi mogłoby tak nie powiedzieć, ale tak tylko mówię.
No w sensie, wiesz, jakby wykonujesz coś, dostajesz za to kasę, więc w pewnym sensie jest to praca, jakakolwiek, ale jeśli chodzi o taką bardziej normalną pracę, to raczej tak, raczej zamierzam. Chyba że już nie będę miał nic lepszego do roboty w życiu i po prostu będę sobie mógł na to pozwolić, że sam kanał mnie utrzymywał, to w tym momencie raczej bym tak zostawił, bo stosunkowo jest to praca dość łatwa. Nie mówię, że nie jest czasochłonna i męcząca, ale jest łatwa.
O, w porównaniu z tym, co oferuje się normalną pracą.
No, dokładnie.